To jest.
Proszę bardzo.
Dobra, daj mu, daj mu, daj mu.
Kocham to, że ja mam...
Wkręcaj, wkręcaj go, wkręcaj. No dawaj, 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 lecimy. A, jeden prawo. Oj, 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 oj.
<laughs>
Dobra, jeden lewo. Pięknie.
Dobra, fajnie.
Oj.
Jeszcze raz. Teraz się uda, teraz się uda.
Może weź tego miniacza z powrotem.
Ale to jest, to jest Colin McRae, to jest historyczne.
A, no za słabo. Jeden prawo.
Wiem, turbo samochód wyjeżdżałem, ale poczekaj.
Jeden lewo. Cztery lewo Discord. Na trzy prawo. Na trzy lewo Discord z wykrzykniczkiem. Ojej.
<laughs>
Jeden prawo. Na jeden lewo Discord. Na trzy prawo.
Oj.
Dwa lewo. Trzy prawo potem. I na jeden lewy będzie.
Dobra, mój złoty klucz już do mnie idzie, bardzo dobrze.
Trzy prawo.
Trochę się rozejrzę.
Cztery lewo Discord. Plusik.
Tak wygląda, ej,
Dwa lewo Discord na cztery prawo.
O, jak tyle.
tak, tak wygląda mobek, z którego dropi złoty klucz.
Nie widzę, oglądam wyścig. Trzy lewo.
<laughs>
Trzy prawo. Yy, zawrotka jedno prawo raz. dziesięć sekund przewagi mamy.
Dobra, czekaj.
Delikatnie, delikatnie.
Damy radę. Wiem.
Zapomniałem znaczka. Yy, pięć lewo.
<laughs>
Cztery prawo. Trzy prawo.
Nie ma nic nie ma. Nie ma.
A potem trzy lewo. Potem na dwa prawo. O właśnie tu. Na cztery lewo plusik. Trzy prawe Discord.
Ej, co zrobił?
Oj, oj, coś ty zrobił. Mam psiuro.
Widzę, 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 spokojnie.
Dwa lewo Discord. Na sześć prawy. Na trzy lewy Discord.
Na trzy lewe dyki.
Yy, <laughs> sześć prawo, trzy lewo Discord.
<laughs>
Trzy, trzy lewe dupa.
O, sześć prawo.
Dupa.
Dupa. Na cztery lewo Discord.
<laughs> Dupa na cztery lewe dupa.
Pięć prawo, siedemnaście sekund mamy. Cztery lewo na dwa prawo.
Oj, spokojnie.
Jestem bardzo spokojny, nie słyszysz tego?
Samochód.
Cztery lewo.
Jestem ostatni, ale jest.
<laughs> Lewa zawrotka. Jedno tu zaraz będzie.
<laughs>
O tu właśnie.
Okej.
O, o, lepiej, lepiej. Trzy prawy będzie. Pięknie. Pięć lewo.
Idziemy na bossa.
Do bosaka.
Będę ciął.
Cztery lewo.
I tak.
I sześć prawo. Jest ze strzałeczką na dwa prawo. Ojejciu. I na dwa lewo potem. Ojej. I cztery prawo. Oj.
Nie ma prostych?
Sześć lewo. <laughs> I pięć prawo. I trzy prawo potem. I pięć lewo Discord.
Idealny spawn.
Sześć prawo. Trzy lewo Discord. O, czterdzieści sekund mamy. No, jeden lewy.
Jeden lewy mamy.
Musimy mieć minutę.
Przepraszam, to było prawo, to jest trzy lewy. <laughs>
Musimy mieć mi- minutę, musimy mieć.
Czemu? O, jeden lewo będzie.
Bo tak zrobił Colin McRae.
Aha, super. Jeden prawo. Dwa lewo z węska.
Po lewo z Gdańska?
No. Cztery lewe i pięć prawe. I cztery lewe. I dwa prawe.
<laughs>
O właśnie, tu, tu, to, tak, tak, oj, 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 sześć prawe. I jeden lewo zaraz potem. I dwa prawo. I cztery lewo.
Nie tak.
Oj, spokojnie, spokojnie.
Już.
Dwa prawo potem. Przepraszam, to jest lewo, lewo. Dwa lewe.
<laughs> Po mojej prostej.
I jeden prawy. Dokładnie. I dwa lewy za tym. I jeden prawy znowu. I cztery lewe. O!
Dobrze idzie.
Sześć prawo Discord i dwa lewe. O tu to plusik trzy lewo. I trzy prawo. I sześć lewo na sześć prawo będzie z skrętem na jeden lewy. O właśnie w tym momencie.
Ja pier...
Tak.
Sześć prawo, plusik, jeden prawo. O tu. I sześć lewo potem. O, na pięć prawo. A potem cztery lewo. I trzy prawo. I cztery lewo znowu z jakimś wykrzyknikiem. I trzy prawo Discord.
<laughs> Możesz te gnowa.
Oż ty!
Dobra, dobra, spokojnie.
Wiesz.
Spokojnie, to się wyklep wsteczny.
Jedziesz. Trzy na lewo mamy.
Dziura.
Potem pięć prawy i jakaś zwężka, potem dwa lewy. No, sześć prawy. Cztery lewy na strzałkę, pięć prawy wykrzyknik. Yy, i jeden lewy. O, tak, tak, tak.
Mam bossa, panowie. Mam tego bossa, którego potrafię robić.
Super. O, sześć lewo, sześć lewo.
Trolly.
Trzy lewo. Na cztery prawo.
Reset.
Na cztery lewo.
Reset.
Mm. Na dwa prawo. Mm. I trzy lewy.
Dobra, już nie ma tego robić.
I cztery prawy. I jeden prawy. Ojejciu. O, o. Spokojnie. Trzy lewe mamy. I na pięć prawy będzie. A potem cztery lewy Discord. I pięć prawy znowu.
Fuck!
Oj, teraz to już żeś... No teraz to już nie pamiętam, co to było. <laughs> A, wciąż mamy cztery.
Nie. Źle jest, chłop.
Cicho.
<laughs>
Było, byś lepiej jechał, by było lepiej. <laughs> Trzy prawo na jeden lewo z Discordem. Potem pięć lewy Discord i jeden prawy Discord. O matko boska. Dwa lewe.
O Jezus.
I jeden prawo. I pięć prawo. O proszę. I cztery lewo. Na jeden lewo. O! A potem jeden prawo jest. I pięć prawo. O! Cztery lewo wykrzyknik. Cztery prawo.
U! Do wody wpadł.
Jeju. Ale żeś zawalił. Pięć lewo. Na pięć prawo. Na trzy lewo będzie. I sześć prawo. Ze strzałeczką na zawrotkę w, w lewo, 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 lewo. Discord. Mówiłem Discord. Sześć prawo i zwężka z zawrotką na prawo Discord.
Dawaj. Trzy lewy. Cztery prawy. I potem trzy lewy. Z hopką.
A?
I mecia.
Jest!
Minuta dwa.
Udało się.
Całkiem, całkiem. <laughs> Ale przód nie wygląda za dobrze.
We are the champions.
Jak na auto, które miało dwa dachowania?
<laughs> O, chłopie.
Mm.
Ej. A dobra, jest git.
Czemu?
Jest git, chłop.
Wyjdź.
Wyjdź.